Witam Państwa bardzo serdecznie. W związku z tym, że mamy wiosnę, my również zaczynamy wiosenne porządki. Chciałabym Państwa zachęcić do odwiedzenia naszej strony internetowej, ponieważ rozpoczęliśmy akcję Wiosna. Akcja Wiosna jest to cały zestaw pakietów dotyczących odmładzania twarzy. Pierwszy pakiet jest to autorski zabieg odmładzania twarzy, nasz flagowy zabieg EasyLift, który jest w bardzo atrakcyjnej cenie w połączeniu z, z zestawem zabiegów laserowych, z pakietem zabiegów laserowych po takim zabiegu. Kolejną opcją jest modelowanie twarzy kwasem hialuronowym z dodatkiem stymulatora tkankowego. Jest to bardzo fajny zabieg dla pacjentów po trzydziestym roku życia, dla pacjentek, którzy chciałyby sobie troszkę odświeżyć wygląd, podnieść kości policzkowe, wypłycić bruzy nosowo-wargowe, a także zadbać o swoją cerę holistycznie, tak więc całość tego pakietu będzie zwieńczona podaniem stymulatora tkankowego. Trzecią opcją jest zabieg Endolift. Jest to laserowy lifting twarzy, podbródka i szyi. Polega na działaniu lasera, na wiązki, polega na działaniu wiązki laserowej, która bardzo skutecznie jest w stanie napiąć skórę, a także zniwelować drugi podbródek lub chomiczki. Również ten zabieg jest w bardzo atrakcyjnej cenie. Mamy również w naszej ofercie pakiet Piękna Cera. Pakiet Piękna Cera jest to połączenie radiofrekwencji migłowej, lasera tulowego oraz osocza bogatopłytkowego. Jest to świetny zabieg na odmłodzenie cery, zadbanie o, o swoją, o kondycję cery na wiosnę. Tak więc serdecznie zapraszam do skorzystania z tego pakietu. Również za tydzień przygotowaliśmy dla Państwa kolejny pakiet dotyczący ciała. Tak więc serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej.